Witajcie kochani, chwała Chrystusowi. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Witajcie na kanale Ewangelizujmy Biblijnie. Słuchajcie, dzisiaj tak ważne nagranie i nagranie, w którym nie obwijam w bawełnę niczego, mówię dokładnie tak jak jest. Jest to nagranie, które jest absolutnie ostatnim ostrzeżeniem przed tym, co nadchodzi. Warto jest je obejrzeć, ponieważ jest tam wyraźnie opisane proroctwo ze Starego Testamentu, z Księgi Królewskiej, które opowiada nam i przygotowuje nas do tego, co nadchodzi. Wyraźnie ostrzega przed wielkim uciskiem. Tak dobrze słyszeliście właśnie proroctwo z drugiej Księgi Królewskiej. Jest tam zawarte masę wiadomości, które, które będzie pomocne dla Was. A przede wszystkim jest tam opisana sytuacja polityczna w tej chwili na świecie i w tym naszym regionie, która jest również oczywiście wypadkową tego, co czytamy w Słowie Bożym i jest wypełnieniem proroctw, wizji, snów, które ja widziałem i widziało wielu w naszym zgromadzeniu i również widziało wielu na świecie. Serdecznie Was zapraszam i ze względów oczywiście cenzuralnych zamieszczam tylko link do nagrania na Rumble i do nagrania na naszej stronie, które również za parę dni się ukaże. Na Rumble nagranie powinno już być dzisiaj dostępne, natomiast na naszej stronie w przyszłym tygodniu. Nasza strona to polskie zbory biblijne kropka p l, polskie zbory biblijne kropka p l. Natomiast Rumble, no to Rumble, no to chyba wiecie, jak korzystać z Rumble. Link będzie zarówno w opisie tego krótkiego mojego nagrania, jak również w pierwszym komentarzu, który przypnę pineską poniżej tego krótkiego nagrania, które jest zapowiedzią tego, co dzisiaj przed chwilą nagrałem. Serdecznie zapraszam, naprawdę warto. Jest to ostatnie ostrzeżenie, więcej ostrzeżeń nie będzie. Zostańcie z Panem Bogiem i do usłyszenia.